Hej, cześć, siemanko wszystkim bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft! Witam was już ponownie i kuś te. Czekajcie. Także witam was, ja. No i w dzisiejszym odcinku tak, teksturpak jest dalej, ale nie dość, że mi ukradli skina, to jeszcze mi zrobili ze mnie babę. Już Minecraft. Proszę. Także trochę pokopałem, to światło 26 poziom. Znaczy światło 26 poziom miałem powiedzieć. I korytarze, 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 śmietnik. Bo za chwilę gotowe nie pamiętam, gdzie zostawiłem piesek. Tu było chyba żelazo, także no troszeczkę pokopałem. A zaraz jakieś diaksy? Nie. Nie znalazłem żadnych diamentów. Dalej chodzę z moimi 17 diaksami. I dzisiaj postaramy się to zmienić. O Jezu, o Jezu, jeszcze tylko żelazo. To żelazo jest też... A złoto strasznie mało. Strasznie dużo żelaza, strasznie mało. Co? Złota, no. Strasznie mało. To kiedy czasami ja potrafiłem wyjść ze stakiem lekko. Tylko, ale dobra, tak. Taki los mi był pisany. Będziecie znaleźć. Kopu, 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 kopu. A ja wam i to chciałam wam podziękować za to, że bardzo miło przyjęliście moje dwa ostatnie materiały odnośnie Magika. I czy będzie się coś pojawiać? Możliwe, że na jakiś tam specjale właśnie będę dalej sobie właśnie śpiewał, ewentualnie będą live streamy. Live streamy, więc możecie się spodziewać, że kiedyś jeszcze taka cringe'owa będzie. Może nazywajcie to jak chcecie, ja to u nas, ale pamiętajcie, to jest jednocześnie, to było jednocześnie special na 40 widzów, na 40 subskrybentów i na 40 I jednocześnie z powodu, że zostawiliście tyle łapek w górę. No kurde, ale Minecraft, czemu żeś mnie ze mnie zrobił bobę? Kurde, żebym chociaż był Steve'em. Chociaż tam tego skina bym przeżył. Ale nie, bo trzeba mi ze mnie zrobić kurde kobietę. Przecież ja do kobiety się nie nadaję. Przecież jak ja sprzątam... Przecież ja sprzątać nie umiem nawet. Wspomnąć już o gotowaniu, o tych typowych zajęć. Hashtag rasizm. Wiem, jestem rasistą. Polacy rasiści, każdy to powie. Again, ale dobra, teraz jak na serio. Jeśli chodzi o tam, nie miałem za bardzo okazji. Widzisz? Dobra, nie będę już poruszał tematu polityki. Ale... Yeah! Peace! Nie wiem, jak zawsze, kurde, coś mnie natchnie, jakiś pomysł na powiedzenie coś o polityce, to pamiętajcie, zawsze trzeba mi dać w ryj. No chyba, że faktycznie chcecie ze mną na ten temat porozmawiać, ale przy nagraniach mam zakaz polityki. W którym ja jestem poziomie? O Boże, aż w 20? To nic dziwnego, że ja diaksów nie znajduję. Teraz jestem na 11, nie? To no to będziemy kopać na 11. A co się będziemy? Bo na tym poziomie zazwyczaj jest... Ja zawsze jak tu kopię, to nigdy nie trafię na lawę i nie ginę. A teraz kopię redstone, bo jak widzicie, X się musi zgadzać, a no wiecie, fajnie byłoby pójść na powierzchnię z 20 którymś poziomem. A dzisiaj naprawdę będzie dłuższy odcinek, tylko trzeba by było jakieś jedzenie zamówić sobie. Wiecie. Damy tam świeczuszkę. Są jakieś diamenty? Ma pan tam jakieś diamenty, panie? Ma pan jakieś tam jakieś diamenty? Nie ma, no to pan. <laughs> A co z tym Minecraftem z kolegami? No to To się właśnie serwer włącza. <laughs> Tak, to jest jak się kurde tnie po kosztach całkowicie. Full tnie cięcie na po kosztach było, więc stać nas było tylko na stanie w kolejce. A właśnie, w której, gdzie jest? W której jestem w tej kolejce?
260 to nie tak dużo. Kiedyś byłem 2390, więc po prostu jak to zobaczyłem tylko tą liczbę, to się załamałem, powiedziałem, ach, fajnie. Już mi zapograli. A też w tym serwerze były małe jakieś tam problemy. 27 poziom, dawaj redstone, redstone. Wiem, że 17 diaksów to jest sporo nawet. W sumie fajny jest ten złoty hełm, bo nie będę go zmieniał. Fajnie było. No właśnie, ciekawe, czy można ściągać enchanty. Tak to bym sobie tego mendinga ściągnął. No na tej złotej i dałbym sobie go na przykład na mieczyk. Może nie ten kamienny. Ale na mieczyk. Ło! Myk, myk, myk. Węgiel. Chyba ten węgiel wykopię, bo ostatnio przy węglu znalazłem diamenty. Znaczy nie na tym serwerze, ale ogólnie. Ale tak to przecież nie znajdę. Kopu, kop, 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 Zdzichu, kop, kop, bo to jest zarobek. Kop, kop, Zdzisiek, kop, bo będzie zarobek. Kop, kop, Zdzisiek, kop, bo nie ma czym żelaza przypalić. Kop, kop, Zdzisiu, kop. Diamentów tam nie ma. Jumpa tam użyję i lecimy dalej. Dobrze, że nie ma takiej piosenki, to za prawa autorskie nie zbanują. Tam, tam, tir, tam, dir, tam, dam, tam, tam, tir, tam. Teraz przestań śpiewać, Kornel. A, nie ma. O! Redstone. No właśnie, ja tak zawsze często lubię pomijać sobie itemy. Szczególnie jak jest właśnie ten gravel. Ciekawe, czy tam pominąłem. Aż zaraz. Łomatko, ile gravla. To są tylko dwa bolce, tylko to. Daj, teraz let's a go tam, zobaczyć, czy tam nie pominąłem czegoś, jakiegoś. <clears throat> Gravel to jest. Napiszcie, jaki jest wasz najbardziej znienawidzony blok. Znaczy, nie napiszecie, napiszę tylko pierwszy. To trzeba się centruj, żeby się nakręcał. Nie, dobra, nie będę pisał.
Powiem wam, że gravel jest moim najbardziej denerwującym mnie blokiem w historii Minecrafta. Naprawdę, już kuź te netherrack w mojej skrzyni na private serwerze nie jest aż tak irytujący. A tam mam chyba ze dwie duże skrzynie samego netherracku. Tutaj netherrack to jest dobry towar. Nie widzicie tej rączki. Nie widzicie rączki tej. Kopię węgiel sobie. Ale tu się jeszcze kopię, bo mogą być pszczoł na dużo będzie to. Wungiel, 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 wieczny wungiel, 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 wungiel. Mam jeszcze jakie kilofy mam. I te. To jest bardzo dużo. O Jezu, aż 3 staki tego. Dobra, to trzeba będzie to zaraz przerobić na bloki, nie? Jak ten kilo się skończy, to kupimy tym. A teraz wracamy się po kolejne. Redstone. Redstone, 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 redstone. Dobra, to wiem, że tam nie ma żadnych bloków, bo bloki wyglądają, mają taką obramówkę, nie? Magia tych słupaków, czyli nie musisz tam zaglądać, tylko tu i sposób. Dawaj mi diaksy, bo cię zabiję i jeszcze obsydian trzeba znaleźć. To nie obsydian, z obsydianem nie będzie problemu. To od razu sobie już ogarnę obsydian na portal. I w następnym odcinku będzie albo jak netheru, albo robienie enchantów. O, złoto. Czyżby była gigaruda? Ultra ruda. Uwielbiam robić śmietniki, bo wtedy lubię coś znajdywać. Lubię znajdywać podczas śmietników. Krytykę mentalnie, upośledzeni emocjonalnie. No i proszę, ile? 8. To teraz można zrobić śmietnik. Teraz lesa go. O, będziecie mieli luksusowo oświetlony śmietnik, kurde. Myk, myk, myk.
Jezu, te dźwięki są okropne. Nienawidzę tych dźwięków. Znaczy ogólnie wdaje jakiś tam dodać takiego horroru w tych kopalniach i też to fajnie, fajnie to działa na człowieka, jak się to doda z teoriami. Takimi, że Steve jest właśnie jakimś kurnikiem, który zginął w tej katastrofie i on teraz i Minecraft to jest jego sen. Fajne są takie teorie, nie zmyślam. Ale Minecraft to jest Minecraft, tutaj fabuły nie ma, nie było i raczej nie będzie. Tak to by Minecraft Story Mode nie nazywał się Story Mode. W sumie Minecraft Story Mode nie jest modem. Dlaczego to się nazywa mod? Czemu to jest Story Mode? Ciekawe, czy jakaś osoba. No i proszę bardzo, obok redstone'a i obok węgla. No kur... I obok wody. O ja. Ło. Ło Jezu, ile żelaza. Co to ja tu koble? No okej. O, dwa diaksy. O, żeż ty dziadu. Mhm. Kopmy jeszcze to. Dobra, wpadaj wodą. Dalej wpadaj. Ale tam się nieźle tu tam, tak powiem, topi. Dobra, 28 poziom, to dawać, robimy challenge, wchodzimy to z 30 poziomem. Wchodzimy z 30 poziomem dopiero. I z minimum 20 diamentami. A potem się wróci tu z fortunką. Dobra, kop. Raz. Dwa. Seriously? Tylko dwa. Dobra, to i tak trzeba dalej szukać tych diaksów. Bo dalej nie ma 20. A challenge accepted. W ogóle zapisu też leci X, więc też sobie go pozbieramy. Kolejny redstone. Jezu, jeszcze zaraz tu żelazo znajdę.
A! Kurwa, nie to. Dobra. Rip kurczaki. A teraz to będzie. O Jezu, ile tego lapisu. Dobra, tak mi wystarczy, bez przesady. Ja tak nie narzekam, dobra. O nie, and the shit, Co tam wyrzuciłem? Z żelaza? Tak, wyrzuciłem żelazo. Brawo, Kornel. Ale nie ukrywam, że to out, to out, to out, to out, więc kurczaki do mnie tak czy siak wróciły. No, no. Zobacz, co jak się robi. Ja wróciłbym po chwilę z powrotem. Czekajcie, to jest ta kopalnia, to co? Explore, nie? Tylko tam trzeba będzie z obsydianem już elegancko wlatywać. <clears throat> Dobra, tu woda blisko bynajmniej. O matko, ale tu chyba diamentów nie ma. Bo tu Made in China, nie? Komentarz polityczny. Ta, wiecie, że wczoraj była rocznica rozpoczęcia pandemii? Ponieważ równo rok temu zostały w Wuhanie pierwsze, były w Wuhanie pierwsze te zakażenia? Ui! Ui! Dobra, włazimy! Let's go! No, jesteśmy na miejscu. No i widzicie, jakie to był magiczny teleport? Widzisz to, kurwa? Sąsiad takiego nie ma, nie? Sąsiad takiego nie ma, co ja, to ja, sąsiad twój nie ma takiego teleportu, tylko ja, tylko u mnie, ja. Wiesz, to jest 9. poziom. <laughs> Oj.
I wiem, co się będzie działo na tym odcinku Minecraft Hardcore. Taki mały spoiler. I chcę zapytać, a nagrałem go? Możliwe. Po prostu wiem, co się tam będzie działo. Bo w końcu to moje filmy, to ja będę wiedział, co się tam działo. I założę się, że tam to będzie trwało trochę czasu. Bardzo dosyć krótko. Będzie to chyba to będzie mój najkrótszy filmik na kanale. Krótszy od informacyjnych. Słuchajcie. Cześć, Lawa. Jesteś jedynie, którego szkoli. I Boże, ile tu było tego węgla. Strach pomyśleć, że to dopiero piena z 500 tysięcy rud jakiejś, nie? Nie, po co tyle kobla postawiłem? Nie pamiętam. A, bo może to diamenty były czy redstone? Nie pamiętam już. Ostatni odcinek z Minecrafta był w zeszłym miesiącu! Ponad. Ostatni odcinek był 2 dni temu. I wcale to nie było karaoke, które usunąłem, ale później, które dałem na priwa, ale teraz jest znowu i znowu nie mam kobla. Ach, fuck. A dawaj mi kobla na diamenty. Na diamenty, tak? Nice. Moja filozofia jest naprawdę na wysokim poziomie. Właśnie ciekawe jest, co to było wcześniej. Czy to było jaskini? Jak w sumie tak, ten korytarz jest z jaskini, więc je... <coughs> COVID. Już. Jestem ciekaw, czy będę miał problem z wyjściem. Wyjściem stąd. Nie jak drewniane, tylko kamienne, kurwa. Myk, myk, myk. No jeszcze jeden żelazo mi się przyda. Dobrze, mam dużo żelaza, to mi go nie szkoda. I need a diamond pickaxe. Oh yeah, and I need a... No i dupa i 4 diaksy potrzebuję to. Módl się do generatora diaksów.
Ja to sobie przerobię na bloki, bo mogę. 21 bloków będzie. Dobra. Jest cyk. O Jezu. A jeszcze 7? Czyli łącznie 32. A jeszcze tu jest 12. O mój Boże. 33 bloki diaksów. Nice. Czyli nie diaksów, tylko żela. Węgla! Jezu, wysuw się. Czemu ja idę tędy? Przecież tam mam wodę od razu, a tu ja wiaderka nie mam. Kurde. Jeszcze tylko jeden poziom i możemy kończyć odcinek. Ej, bo w sumie tu jest obsydian, to po co ja muszę iść tam do kanionu iść? Stary. Daj. A I love kopać obsydian po prostu. Dobra, jest pierwszy obsydian. Tak. Ice Bucket Challenge. To nie jest Ice Bucket Challenge, tylko wykop Obsidian Challenge. Challenge, czyli jak długo potrafisz wytrzymać w jednej pozycji. No, teraz będziemy mieć już na jeszcze dwa bloki. Mamy na Enchanting Table, ale i tak nie mamy książki, ale mam trzcinę fioletową. Fioletową trzcinę? Jest w ogóle coś takiego? Jestem ciekaw. Może w jakiejś modyfikacji. No, dawaj mi ten obsydian. Mam ile? 4. Kiedyś chciałem zrobić kiedyś chciałem robić portal z bloków węgla. Spoko. Nie? Mam wrażenie, że ten obsydian tak daleko ten obsydian poleciał do lawy. Tego chociaż złapałem. Okej, mamy 6. Teraz będzie 7. Nie no, pod wodą się nie da kopać obsydianu, kuźwa.
Teraz mamy 7, czyli jeszcze 3 na portal i... Czyli mamy na enchanting, kurde. No, tu będziemy kopać, bo poniżej chyba nie jest, nie ma chyba trzech poziomów lawy, mam tak przynajmniej nadzieję. A tam może być jeszcze lawa. No. Ty, właśnie, tak będzie. Ty, to znaczy, że tak jest bezpieczniej w ogóle. Super. No, mamy enchanting table. I zaraz ten diaksowy kilo robi na fortunkę. Okay, jeszcze dwa. No nie, full jasności w ogóle. Nice. Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj! Dawaj, o! Dawaj, kop, kurde. Kop! Kop, Kuba, kop. Cześć, lawa. Ja jestem twoim fanem. Może być fanem lawy? Tego nie wiem. No to jest, no to jest bezpiecznie. Lak. O. Dobra, to może się widzimy, jak wykopię cały ten jak wykopię tylko obsydianu, bo jeszcze mi brakuje 4 sztuki. Okej? Jest! W końcu wykopałem! Ten przeklęty obsydian, także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zostawcie to łapę w górę, zasubskrybujcie kanał. Do usłyszenia, trzymajcie się i elo. Why again? Lewitujący śnieg! Co? Co jest? No nie! Nie wolno, nie może być czegoś takiego! Aaaa!